Niech żyje bal, bo to życie to bal jest nad balem. Niech żyje bal, drugi raz nie zaproszą nas wcale. Orkiestra gra, jeszcze tańczą i drzwi są otwarte. Dzień warty dnia, a to życie zachodu jest warte. Niewiele im trzeba, żywią się nami. Szczęśliwą miłością, płaczem i snem. Zwyczajnie od tak przychodzą drzwiami. Pośpieszne jak dym, ulotne jak sen. Już cienie się włóczą wśród jeżyn, wyglądają legendy spod pierzyn. Już noc, już noc, już noc. Możesz zamknąć swój dzienny teatrzyk. Nikt na ciebie nie patrzy, nie patrzy. Już noc, już noc, już noc. Dobranoc, panowie, dobranoc. Obrączki na szczęście pchły na noc. Dobranoc, dobranoc, panowie. Ta noc niech wam pójdzie na zdrowie. Dobranoc, panowie, dobranoc. Obrączki na szczęście pchły na noc. Dobranoc, dobranoc, panowie. Ta noc niech wam pójdzie na zdrowie. Macie siebie, ciebie, szklankę nocy, kromkę dnia. To orkiestra jeszcze w sercach gra. Póki jadą nasze wozy pośród czarnych łąk, to się w końcu zawsze znajdzie port. Póki jeszcze żadna bujda nie zatruła wam dusz, nie zabraknie dla was słodkich róż. Nocą słychać w cyrku hałas pękających serc. Znowu ktoś cyrkówkę kocha mniej. Rankiem zmiecie stare serca, pracowite. Pogniewam się ja na ciebie, pogniewam się z całych sił. Zostanie ci po mnie dziura w niebie i gdzieś na drodze pył.
Obejrzę się ja za innym, rozejrzę się dobrze w krąg. Zostanie ci po mnie list niewinny, ślad zaplecionych rąk. Wtedy ty za mną przybiegniesz aż tu, w nocy albo rano przybiegniesz bez tchu. Wtedy ty ze mną zostaniesz na wiek, chociaż w domu będzie bieda, chociaż ja ci gwiazdki nie dam, twoja łódź przypłynie na mój brzeg. Odkocham się ja na amen, odkocham się z całych sił. Zostanie ci po mnie płacz i lament i gdzieś na drodze pył.
Słuchając Vivaldiego, Wiosna. Radośnie, lekko, w podskokach biegnie wiosna, pełna świeżości, dziecięco ufna. Rozrzuca naręcza kwiatów po łąkach, drzewa stroi w kwieciste kolie. Pod modre niebo w pierzastych falbanach wznosi się koncert. Harmonijne brzmienie boskich muzykantów, śpiew ptaków, szelest traw i liści, natrętne brzęczenie much, łagodny szum wiatru i deszczu, szmer wody w strumieniach. Radość z nutką melancholii, świadoma chwili ulotnej. Lato. Wiosna dorasta i odchodzi. Spokojnie wkracza pracowite lato. Żar wzbija się skowronkiem pod sufit nieba, skwar coraz bardziej pali, pocą, pocą się skronie strudzonych kosiarzy, w spiekocie wirują roje brzęczących owadów, drży powietrze. Nagle głośno i dziko nadciąga wichura, świta burzowych chmur wygraża grzmotami, tumult, tupot, harmider, wszystko co żywe ucieka w hałaśliwym popłochu. Szuka schronienia w gniazdach, bardziej chyba bezpiecznych. Odgłosy burzy cichną, znów pogodny spokój, bo nawet najdziksze wichry przemijają. Jesień. Wesoło, energicznie, prędko maszeruje jesień. Posiwiałym drzewom nakłada złoto-szkarłatny balejaż. Ludzie pogodzeni z przemijaniem lata cieszą się z obfitych plonów. Owocem winorośli cześć oddają bogom urodzaju. Pijana krew radośnie krąży w żyłach, w tańcu wiruje cała ziemia, śpiew się rozlega aż do zmierzchu, dopóki syn nocy nie pogrąży we śnie zmęczonych śmiechem, upojną zabawą.
Cisza, aż świt wybuchnie nowym gwarem, dojrzałą radością spełnienia. I zima. Idzie biała zima, drobnymi kroczkami, dziarsko przytupując, zdecydowana zapanować nad światem. Mróz zagarnia wciąż nowe połacie, skuwa kajdanami lodu, śnieżna zawierucha wdziera się przez szpary okien. Mimo to niepokalana czystość bieli cieszy oczy i duszę. W mroźnym oddechu radość, a w uszach dziwna muzyka. Skrzyp, trzask, chrzęst, wycie, zawodzenie wiatru. Zima szeroko kreśli swoje terytorium, potęgę królestwa bieli i chłodu. Pogódź się z nieuchronnym, nie dmuchaj przeciw wiatro, wichrowi. Czerp radość z obietnicy nowego początku, a teraz śpij, odpocznij. <laughs> Dziękuję. Wprawdzie mam ochotę przeczytać żartobliwy wierszyk, taki niedawno napisany, który tę naszą zimę chyba scharakteryzuje. Ojej. To taki żart po prostu. Luty powinien być luty. Luty znaczy srogi, prawda? Więc luty powinien być luty. Jeszcze pamiętam dawny, dawny luty, najgorszy miesiąc, okrutny, srogi. Jeśli nie miałeś ciepłych butów, na pewno odmroziłeś nogi. Ogromne zaspy śniegu po szyję, mróz trzaskający w policzki szczypie, ostry północny wiatr świszczy, wyje, lecz ty się hartuj, nie daj się grypie. Dzisiejszy luty równa się wiośnie, śniegu nie widać, trawa zielona. Na sercu luto mi, nieradośnie, wcale nie jestem zadowolona. A może jednak zadowolona?
Bo kiedy w nas przygaśnie blask, ty dla mnie skradniesz jedną z gwiazd. On tak ładnie kradnie, co się da, te brylanty, fanty, futra dwa. Gdy ktoś przeciwko jemu coś ma, to nie ja, to nie ja. On tak ładnie kradnie, że miło przy Mi na dnie. Moje serce także skradł, no i wpadł, no i wpadł. Dziś nie wiem czemu wstałam blada, na stole list, tuż obok pomarańcze. Na wpół otwarta twarz szuflada, a ja no cóż, ja od dzisiaj nie tańczę. Melodramatów nie lubiłam, wolałam blicht niż burą czarną hańczę. Nie, niespecjalnie byłam miła. No cóż, od dzisiaj nie tańczę. To tango, nie tango, to tango tandres. To tango, nie tango, co wierne jest. To tango z kokardą, to tango tandres. To tango, nie tango, kpiąco po kres. Świeży głos, ej do papy, do kos, ktoś powiedział, że wystarczy. Jeden już nie chce żyć, na ostatek prosi pić, a wariatka jeszcze tańczy. Taką to by na stos, na co jej durny los, dajcie chłopcy ten kagańczyk. Warkocz jej płonie już, dookoła złoty kurz i wariatka jeszcze tańczy. Szalona wiruje chusta, szalone wirują usta, od kaczałka wariatka, ech, nie patrzy do lustra. Czerwona na niej sukienka, czerwona w sercu udręka, od kaczałka wariatka, ech, przed losem nie klęka. Jeszcze mają w ustach smak pierwszego papierosa, jeszcze biegną jakby biegli na wagary. Ale to już nie jest tak, widać to po oczach, to banda rudej Barbary. To wszystko z nudów, wysoki sądzie, to wszystko z nudów. Kto raz nad pustą szklanką siądzie, wysoki sądzie, nie ma cudów, to To wszystko z nudów, wysoki sądzie, to wszystko z nudów. Czy sąd nad Wisłą kiedyś błądził? Wysoki sądzie, jazda z mów do mnie w romantycznej walucie, ty bardziej praktycznie do mnie mów. Bo chwilowo to jesteś jak ta dziura w bucie, że szkoda dla ciebie mi słów. Ty nie myśl, że dasz mi abonament na szczęście, że skruszysz ciała mego lód. Ja nie mam ochoty do tego zamęścia, no chyba, że zdarzy się cud. W miasteczku każdy wiedział, że on mógłby dostać takie dwie, a ten, co wcześniej chodził z nią, to tylko śmiał się, tylko klął. Co ona była blada tak i drobna tak jak w polu mak, a on chciał dobrze i miał sklep i serce dał jak ciepły chleb. Ty nie mów do mnie w romantycznej walucie, ty bardziej praktycznie do mnie mów. Bo chwilowo to jesteś jak ta dziura w bucie, że szkoda dla ciebie mi słów.